Dzień dobry panu.
Dupa. To miałem po powiedzieć?
Tak.
No to mówię.
E, dziękujemy za bardzo szczery i konkretny wywiad.
<laughs> I koniec, dziękuję.
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć i czołem.
Pozdrawiamy spod.
Spod Polsat Plus Areny Gdańsk.
A spotkaliśmy się.
Spotkaliśmy się z okazji pięćdziesięciolecia produkcji w Polsce Malucha, czyli Fiata polskiego sto dwadzieścia sześć P.
Dokładnie. Którym sam jeździsz?
Tak, jeżdżę na co dzień. Eee, tak jak mówiłem wcześniej komuś, kocham go i nienawidzę zarazem.
To jest taka prawdziwa, szczera relacja.
Dokładnie, polska relacja.
Dokładnie.
<laughs>
Pogoda dopisała, wszyscy się bawią.
Dopisała, bawimy się, zaraz zaczniemy konkursy. Także będzie, myślę, udanie.
Tak. I co trzeba powiedzieć, jesteś jednym z niewielu mężczyzn, którzy są dumni z tego, że mają małego.
Dokładnie tak, mam małego i się w ogóle ani nic, nie wstydzę się ani trochę.
Super.
Bo wiecie jak to jest, jak, jak masz duże auto, to jest raz tak, tak, a jak masz małe auto, to jest inaczej i tak wiesz.
Super. No to co? Dzięki za zaproszenie. Pogoda dopisała, znowu jesteś szczęściarzem.
Dzięki wielkie, trzymajcie się.
Do miłego.